Siemano, dzisiaj taki ciężki temat do poruszenia. W sumie miałem o tym nie gadać, ale tak sobie myślę. Można coś wspomnieć, bo ostatnio nie, ktoś mi napisał, że że co sądzę, no że co sądzę, w ogóle czy nie boję się jeździć motocyklem, bo ten, bo te dwa wypadki w tym motocrossie były, tego Łukasza i Wiktorii, bo tam sobie zobaczyłem, no i tak ogólnie jeszcze zobaczyłem yy, całokształt, to nie ma statystyk jeszcze na dwa dziewiętnasty rok, ale na dwa osiemnasty było, że dwieście czterdzieści, no dwieście czterdzieści motocyklistów zginęło na drogach. I tak sobie właśnie myślę, jaki to pro, znaczy procent, jaka część z tego to tacy motocykliści, nie tacy o jak teraz, że enduro, kłady, crossy, to podejrzewam, że pewnie na te dwieście czterdzieści osób, tam dwieście trzydzieści osiem, to pewnie z dziesięć osób było. No i a reszta, no to asfalt. I tak naprawdę jak to tak porównać, to te motocykle, no jednak może, bo to też kurde, ja pierdzielę, to jest takie ten, no to statystyki statystykami, bo te motocykle też nie są jakoś bezpieczne, żeby mnie ktoś ten <laughs> źle nie zrozumiał, ale... Ale wychodzi, że na motocyklu takim, co ja mam tego Gigsa, to jest, no jak to porównać, to dwadzieścia trzy razy większa szansa zginąć niż na takim. Jednak moc tego motocykla to ma to znaczenie wbrew pozorom, bo te motocykle, nie wiem, no dwadzieścia, pięćdziesiąt koni to jest całkiem co innego jak motocykl, co ma sto pięćdziesiąt koni albo jeszcze więcej. To najłatwiej jest do tego przytoczyć taką myśl, <laughs> że im większa moc, tym większa odpowiedzialność. I to w sumie, w sumie na drodze też, bo mówię, można też poszaleć w miejscach, gdzie widzisz, że nie ma samochodów, jak już naprawdę ten, no to najwyżej krzywdę sobie samemu zrobisz. No ja już się staram wyzbywać takich zachowań, jak kiedyś, no to miałem takie akcje, że i wyprzedzanie tych samochodów na kole i naprawdę takie, że ryzykowne akcje, że tak powiem, że no się nie myślało tak, no nie, jak tak spojrzeć od boku, to <clears throat> bo też znam kilka takich, znaczy kilka, jak tak w ogóle podzielić osobę, tę całą społeczność osób, co znam, to są osoby, co naprawdę tam nie zapierdalają jakoś tymi motocyklami, ten, tak pojechać tu, ten. Są osoby, zależy od sytuacji, no ale są też tacy, co często się przegina, no i ja to i po sobie mam, bo to Jak oglądam te niektóre nagrania, to się wydaje, znaczy się wydaje, aż się kurde człowiek boi, nie? Że normalnie by ten się tego nie zrobiło czy coś, ale jak się wsiądzie na ten motocykl, no nikt nie jest święty ten. No ja najbardziej się przekonałem, że te ścigi to jest taki, zdr- znaczy zdradliwy. Trzeba wyjeździć naprawdę, powiem, nau- nie wiem, nauczyć się respektu do tej manetki, czy jeszcze co innego. <clears throat> Nie wiem, jak wam to nawet powiedzieć, no. Mówię, ten motocykl cross, chociaż to wszędzie tak jest, bo też jak się leci takimi dróżkami sto dwadzieścia, ten, toś to jest chwila, moment, no, no mówię, to jest taki ciężki temat, że często jest tak, że polecisz się, wydaje, że poważny wypadek, wstajesz, nic ci nie jest, motocyklowi nic nie jest, fajnie, jedziesz dalej. A są takie wypadki, że no jeszcze już pominę fakt, nie, że tam złamana ręka czy ten, no różnica między enduro crossem czy może ścigiem, o, to jest taka, że w jednym przypadku masz złamaną rękę, a w drugim możesz mieć urwaną rękę. Ale mówię, tak powiem szczerze, że są gorsze rzeczy niż śmierć na motocyklu, bo można być sparaliżowanym całe życie, że nic nie możesz zrobić sam. Jeszcze ten, jeszcze jak ktoś ma psychikę w miarę i się ten, to czy na wózku, czy tam z urwaną kończyną, czy jeszcze to normalnie ludzie żyją, jeszcze się z życia cieszą, ale no i jeszcze jest jedna ciężka rzecz, że zrobić krzywdę ze swojej głupoty komuś i samemu przeżyć, to jest... To jest też ciężka rzecz. Mówię, ten temat ja w ogóle nie lubię o takich rzeczach gadać, ale na niektórych działają na przykład takie rzeczy, że te wypadki, że mówię, że ktoś naogląda się tego i jeden nie kupi w ogóle motocykla, drugi jednak ten, jednak najbardziej to mi się wydaje, że działa na każdego, jak sam dobrze poleci, albo jak znajomy dobrze poleci, no to, to wtedy człowiek jakoś tak może inaczej ten. Te wypadki to jest tak, nie wiem, jak wam to powiedzieć, yy, przeznaczenie czy... <laughs> No bo nie wiem, no niektórzy mówią, że mają szczęście, mają pecha, no nie wiem, no kurde, ciężko powiedzieć, że ktoś jechał i urwało mu nogę i powiedzieć, że miał pecha, albo nie wiem, przejechał się raz motocyklem i całe życie na wózku już jeździ. No to nie... No jeszcze są i tacy, co w ogóle przejadą się motocyklem i to już ostatni przejazd był. Zwłaszcza tymi wyścigowymi, bo jeszcze te crossowe, ten, to się tam połamiesz, ten, ale w najgorszym wypadku sobie dupę obedrzesz. A w wyścigowych motocyklach już jest, kurczę, jest to ryzyko sporo większe według mnie.
<clears throat> No chociaż mówię, no to jest kurczę takie ten, bo możesz równie dobrze przywalić w takie drzewo sto dwadzieścia i, i też nie przeżyjesz. Albo przeżyjesz, ale lepsza byłaby śmierć. No mówię, kurde, to to jest... Aż normalnie jak gadam, to lepszy by był skuter do takiego tematu. Bo teraz jeszcze są osoby, co naprawdę bez tych motocykli. Ja to już wam powiem, że ja sobie nie wyobrażam, żeby nie jeździć motocyklem. No jeszcze naprawdę już taki przypadek też, znaczy przypadek, no znam osobiście gościa, który nie może chodzić, ale kładem jeździ. No i to naprawdę, jak ktoś chce, to no wszystko praktycznie można. I są ludzie, co i bez rąk krosem jeżdżą te... <clears throat> Jak to... E, kurczę. No wypadło mi ta nazwa tego. E, jak to, protezy, no protezy rąk czy ten. Tak naprawdę dla kogoś, kto się uprze i idzie, to wszystko, aby tylko przeżyć. O, sarna przebiegła. Ostatnio tu leciałem ze sto dziesięć na kole. No mi akurat jakoś się udaje, ale mówię, tego losu to lepiej tak nie, jak to mówią, yy, nie kusić. Bo dziesięć razy się uda, a jedenasty się może nie udać. No ale to mówię, no kurczę, ja to już, dla mnie takie życie, że nie pojeździć tym motocyklem, to to też nie jest życie już. No znam też kilka osób, co już naprawdę i na tych ścigach, i na tych crossach całe życie latają. Każdy ileś miał tych przygód, gorsze, mniejsze, poważniejsze, ale no... No żyją, nie? Jeżdżą i... Ale to już mówię, to już trzeba te motocykle naprawdę kochać i ten, bo są tacy, co raz polecą, mówię, no... Fajne to jest, ale no niebezpieczne są osoby, co też jeździły i na crossach, i na ścigach, ale później rodzinę założyli, no i jednak... Jednak trzeba wybrać, nie te ważniejsze. No jest ryzyko, kurde. Na tych ścigach to naprawdę jest ryzyko. Jeszcze mówię, no są osoby, co w miarę są takie pohamowane i ten, ale jak jakiś taki świr usiądzie do tego, to no to jest kwestia czasu, żeby kupować plastiki w najlepszym wypadku. No mówię, dobrze już naprawdę jak ten, jak czasem się odpuści, no też nie, nikt nie jest jakimś nie wiadomo co, żeby sobie i komuś krzywdę zrobić, ale są czasem te takie sytuacje, że lepiej odpuścić już sobie, darować i wrócić niż, niż przegiąć pałę, tylko że to łatwo mówić właśnie jak się nie jedzie, I ten, ale jak jedziesz, to nie zawsze ta decyzja może się okazać, że to była dobrze podjęta decyzja. No tyle, uważajcie na siebie. Te motocykle bardzo dużo dają, no tak jak dla mnie to mówię, ja już sobie nie wyobrażam, żeby nie jeździć. Ale też potrafią bardzo dużo zabrać, czasem wszystko. W sumie nie motocykle, no bo co motocykl jest winny, ale... No ale wiecie, to jednak na motocyklu.